Cześć, jaki jest widzowie, z tej strony Bolo dzisiaj kolejny widzowie film, ponieważ wczoraj daliście dużo łapek i widzowie wczoraj dowiedzieliśmy się wielu nowych rzeczy, ponieważ jak widzicie te nietoperze mnie prześladowały. No i normalnie tam były widzowie kolejne nietoperze, do których doprowadziły mnie do elementów układanki tej złej osoby, która prawdopodobnie się pojawi za niedługo. No i tu mamy książkę oczywiście, widzę cię tak bardzo wyraźnie, masz dzisiaj jedną jedyną szansę ujrzeć mnie na parę sekund, ale będzie to bardzo, bardzo trudne. No i tu widzowie musiałem zdobywać elementy układanki i zdobyłem trzy na cztery. Nie zdobyłem ostatniego, więc widzowie, może mi ktoś dzisiaj w tym pomoże i to by był Dave. Zobaczymy, najpierw muszę mu to wszystko pokazać, a potem może on, jego niby mądra głowa mi pomoże w tym, więc zobaczymy. Yy, puk, puk.
No zobacz ten pistolet, bo jest niebezpiecznie. Eee! Halo, Bolowski.
Dzień dobry. Yy, no siema Dave, jest problem.
Cześć. No, ja też mam problem i chciałbym z tobą porozmawiać o paru kwestiach, kolego.
Ja też, chodź, wezwał mnie Batman. Chodź, pokażę ci.
Dobra, dobra, dobra.
Normalnie. Chodź tutaj, chodź tutaj, patrz. Tutaj wczoraj obudziłem się i pojawił się taki nietoperz, widzisz to?
Y, a wiesz o tym, że ja to widziałem?
A, no, no musiałeś to wiedzieć, bo to jakoś wbiłeś, nie? A to jest widoczne. No i słuchaj, ty nie wiesz tego, że tam jest kolejny, patrz, widzisz?
No widzę, widzę, widzę. No i tam w ogóle też jest taki grób, też tam byłem.
No. Ale po co ty tam byłeś?
No bo, no bo byłem, wiesz jakie ja śledztwo prowadzę? Ja byłem w jamie tego potwora.
Chłopie! Czekaj, ale czekaj, to ty to widziałeś? Nie, dobra, dobra, to czekaj, czy ty widziałeś także? To w ogóle, czekaj, najpierw ci wytłumaczę. Tu chodzi o to, że to wysłała ta zła osoba, to wysłała zła osoba, która powiedziała, że jak znajdę cztery elementy układanki, znalazłem trzy, to wtedy będę mógł ją ujrzeć na parę sekund.
A tego nie widziałem.
Nie udało mi się to, bo znalazłem tylko yy, trzy na cztery, ale patrz to, te nietoperze doprowadziły mnie do czegoś takiego i powiedz mi, czy ty tutaj byłeś.
Nie, tutaj nie byłem, tu nie.
No i dobra, to patrz, to dobrze, to dobrze, bo patrz, tutaj mamy element układanki, którym y, to jest chyba, to jest pierwszy, to jest pierwszy element, widzisz?
Aha, tak, widzę, no.
Normalnie to jest taka straszna ręka, ja nie wiem, czy to jest ręka tej osoby, czy kogo.
Ej, wygląda jak ręka jakiegoś zombiaka, cała zielona.
Wygląda jak ręka Frankensteina, widzowie. Frankenstein, taki stary, straszny, taki, taki potwór. No, e, i tutaj jest dużo dyni. Mi się wydaje, że ta postać jest związana z Halloween bardzo, ogólnie.
Tak? Tak?
No.
No w sumie może być, skoro są dynie, taka ręka, może tak być, Bolowski. Co było dalej?
E, co było dalej? No dobra, dalej, dalej, co było dalej? Ja ci już pokażę, ja ci już pokażę. Ej, dobra, masz fajerwerki czy nie? Czekaj.
Mam, mam! Chcesz?
Weź mi daj, weź, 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 błagam.
No to, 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 to. <laughs> Ja nie mogę, nie.
E, dobra.
Dolecisz?
Czekaj, gdzie? No dolecę. Ej, co tu jest w ogóle za X? Ja nie mogę.
Palion, patrz uważnie, to jest coś, nie wiem. Masz połowę.
Dobra, nie wiem.
Masz.
Dawaj. No, git, git, git. Lecimy dalej, lecimy. I tak mało to nie starczy. Dobra.
No jak nie?
O!
Przecież to jest dwadzieścia!
Tutaj doleciał, patrz. Tutaj doleciał dyniowy.
Co to jest?
Tu jest chyba...
Co to jest?
Yy, nie wiem, który to jest, ale zaraz ci powiem. Chodź tutaj, czekaj. Pyk. Yy, dobra. To jest normalnie element układanki chyba trzeci albo czwarty.
Czwarty, czwarty!
Tak. I to jest czwarty element układanki. I normalnie patrz.
No to jest jakaś książka.
Mi się wydaje, że to jest jakaś planca, która jest poskładana z różnych części. No i yy, nie mamy chyba pierwszego, dobra. I tu piszę. Mając wszystkie elementy układanki, ujawniam się, ale tylko na chwilę. Kto z waszego miasta nie chciałby mnie zobaczyć? No właśnie, radzę działać.
No.
No i, no i powiedz mi, powiedz mi, kto to może być? No, no ja nie wiem, mi się wydaje, że, że to nie jest, to nie jest na pewno ten, <laughs> ten gościu, tylko to jest jakiś o wiele straszniejszy.
No to chodź, to teraz ja ci pokażę coś, co ja odkryłem. Co ty na to?
Ja ci jeszcze nie pokazałem wszystkiego.
Aha, dobra, to pokażę wszystko, a potem polecimy do moich.
Ale chodź zobacz. Musimy wrócić na Palionowo i tak, wiesz? Mm.
Tak, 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 do, do moich rzeczy też na Palionowo trzeba wrócić.
A to gdzie są twoje rzeczy? Czekaj, przecież ja nie wiem.
No, na Palionowie prawie blisko.
Bo, bo ja nie wiem, co ty wiesz, nie? Najlepsze jest to...
I w ogóle jest jakaś żółta osoba, żółta postać, która mi pomaga w tym śledztwie. Ona mi daje cenne informacje, nie wiem, kto to jest.
No nie, jak to będzie Lolo, to ja już nie wytrzymam, nie? Ale...
Wydaje mi się, że na pewno to nie jest Lolo, bo nie pisze jak Lolo.
A, nie piszę jak Lolo, no ale wiesz, Lolo potrafi się wcielić w nowe postaci. Bardzo dobrze.
Mm.
Chodź tutaj na górę, na prawo od razu.
Dobra, okej. No tam właśnie byłem, tam byłem, no.
Tam byłeś? Nie, no kłamiesz.
Tu, no w tym grobie byłem, tu co są te te.
Co ty gadasz? Ty tu też byłeś?
Tak, byłem wczoraj.
Nie, czekaj, co tu robią gasty? Co tu robią gasty? Ja nie mogę, ej, czekaj, muszę go zabić. Ja to jest niemożliwe. Ej, dobra, patrz, i ty byłeś tutaj w tym?
Tak, byłem tutaj i tu, i tu były otwarte drzwi.
Byłeś u Gosta. No, a wiesz, że ja je otwarłem?
Tak. No wiem, no znaczy tak się domyśliłem, no.
No, ja je otwarłem i normalnie widzowie, tutaj był ten, yy, to był ten element i on... Ej, słyszałeś to? Kurde, ja stąd, ja stąd wychodzę, ja stąd wychodzę.
Tak. Co to jest?
Ja nie chcę tu być, ja nie chcę tu być. Dobra, musimy teraz znaleźć element układanki ostatni.
Co to było?
Rozumiesz?
Dobra, ale to chodź jeszcze, ja ci pokażę, co ja mam, patrz, chodź.
Mam sześć fajerwerek, oby mi starczyło.
To ja ci dam, patrz, tu, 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 wyląduj, dobra, masz, masz jeszcze pół, bo ja mam jeszcze całego staka, trzymaj.
No, dawaj, dawaj.
I teraz tak, mi żółta postać podpowiadała, że Olka porwała jakaś straszna postać, no nie wiadomo właśnie, co to było.
Dobra. No.
Wczoraj dopiero odkryłem, że ona lubi krew, jakieś, nie wiem, ludzi, jakieś takie rzeczy, dopiero odkryłem wczoraj.
Lubię krew, no.
I patrz, wylądowałem tutaj i tu jest jakaś tajna baza, ja nie wiem, to jest jakieś miejsce tej osoby, chodź, zobacz sobie to, patrz, tak.
No. Tutaj? To jest Sigma Star, przecież tu nie może być tajnych baz.
Patrz, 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 zobacz sobie, zobacz sobie, to jest dosłownie obok.
No. O kurde, o kurde, co ty gadasz?
Zobacz, co się tutaj dzieje, widzisz, co się tutaj dzieje? Patrz, zobacz, zobacz.
No widzę, widzę. Co to jest?
To jest normalnie jakby jama tego potwora i on ostatnio rozwalił tutaj drogę i przeszedł.
Dobra.
Ale co najlepsze, co się dowiedziałem niedawno, to to, bo tu było wszystko zablokowane, nie? Tu wszędzie była jakby, nie wiem, bariera.
No.
Teraz to jest otwarte, ale tutaj były drzwi i tych drzwi już nie ma.
No.
One znikły po prostu.
Były drzwi? A to ty...
Ale rozwalałeś to?
Nie, nie było. Ja widziałem to przez barierę, bo tu były bariery, tu się wlecieć nie dało i były drzwi z kłódką.
Aha.
Ale nie ma teraz tej kłódki, a ja mam ten klucz, co tam był do tego potrzebny.
Ja nie ma... Ej, co, możesz tam wejść czy nie?
No mogę tam wejść, tylko no nie mam jakby już tych drzwi, bo ich nie ma. Zobacz, mam ten klucz nawet.
Aha, okej, rozumiem, rozumiem, rozumiem.
Widzisz? To jest klucz, który ukradłem tej postaci. Możliwe, że w tym czymś był Olek, ale no nie zdążyłem go uratować.
Kurczę, no to na pewno już go tam nie ma, to jest strasznie dobra, to wygląda jak jakaś jama faktycznego potwora. Dobra, wiesz co, ja bym stąd wyszedł i poszukał ostatniego elementu układanki. Musimy znaleźć jakieś znaki, które nas zaprowadzą do tego elementu.
Dawaj, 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 widzimy, no.
I ja nie wiem, gdzie to może być, czekaj, jak to się wychodzi, tu?
Nie, tu, tu prosto, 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 tak, cały czas i tu jest wyjście normalnie na Palionowo.
Prosto. Okej. Ja nie mogę, jak ten potwór się to przecisnął, dobra. Słuchaj, musimy przeczystać całe Palionowo yy, i normalnie wstać i, i, i grzesz, i nie wiem jak jeszcze, żeby po prostu to znaleźć. Więc ja radzę używać teraz dużo elitry i szukamy, bo to musi być gdzieś tutaj, to musi być kolejny nietoperz albo cokolwiek, co nas zaprowadzi.
Dobra.
Dobra, ja nie wiem, co to może być, gdzie to może być?
Ej, Bolo, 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 chyba coś mam.
Ej, co?
Patrz, tu koło Steve'a, patrz, jest jakaś latarnia.
Gdzie jesteś?
Myślisz, że to jest to?
Ej, widzę cię. Czekaj, czekaj, jaka latarnia?
No zobacz, tu jest latarnia, widzisz?
O, ej, to będzie tu! Chyba, czekaj. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Ostatni, to chyba jest ostatni element układanki, wiesz? Ej, tu są, tu są, no może właśnie o to chodzi.
Mm, myślisz, ale tutaj nie ma nic zapisanego.
Tu trzeba to otworzyć, co to jest, czekaj. E.
Chodź tu.
O kurde, nazywam się Nacha.
Ej, patrz! Nazywam się He... Na H?
Ej, dobra.
Czekaj, jakie są na hulajnoga?
Herkules, Herkules, y, helikopter, y, chrabąszcz, no nie no, czekaj, czekaj, ile tu jest?
Herkules helikopter? Nie, chrabąszcz już przez C H chyba.
Ile tu jest liter? Czekaj, ile tu jest liter? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Ej, nie wiem.
Ej, tu jest mega długie imię. Tu jest mega długie imię.
Nie mam pojęcia.
Jak on mógłby się na... Co?
Nie mam pojęcia, nie wiem, nie wiem. Ja tak myślę, że może to być helikopter.
No musisz mieć. Heli, he, o czekaj, H, E, L, I, K, O, P, T, E. No nie, no ty jesteś głupi, to jest pseudo. To musi być coś innego. Ej, nie masz może aparat?
Mama para, mama, a co chcesz, zdjęcie?
Zrób fotę, zrób fotę tego, czekaj. Także no nie wiem, kto, jakby to się mogło nazywać. Weź to normalnie zrób zdjęcie tego.
Mam zdjęcie, mam zdjęcie, spokojnie, wszystkiego się dowiemy z czasem.
Mm, więc tak, jest na H coś, potem jest coś na nie wiem co.
Słuchaj!
Dawaj to.
Bardzo ważne jest to, że mam ten klucz. Trzeba odnaleźć, co on otwiera i jak to znajdziemy, to może też nam coś podpowie.
Tak jest, widzowie, wy piszcie w komentarzach, co to może być.